Witajcie moi drodzy. Dziś temat dodawanie i odejmowanie ułamków o różnych mianownikach. Mieliśmy już dodawanie o równych, odejmowanie i dodawanie o równych mianownikach. Dziś temat dodawanie o różnych mianownikach i odejmowanie również. Jedna prosta zasada. Rozwiążemy sobie pierwszy przykład i na tej podstawie zapiszemy zasadę. Pierwszy przykład to jest jedna druga, dodać trzy czwarte. Moi drodzy, my znamy y, podstawową, najważniejszą zasadę, kiedy możemy dodać i odjąć ułamki zwykłe. Gdy mamy równe mianowniki. Gdy ich nie mamy równych, to musimy rozszerzyć lub skrócić, w zależności od tego, jaki to jest przykład, te mianowniki. Zobaczcie, mam tutaj dwa i cztery. Yy, najprostszą zasadą znalezienia wspólnego mianownika to jest po prostu pomnożenie tych liczb. dwa razy cztery to jest osiem. I ósemka mogłaby być wspólnym mianownikiem, ale można, i do tego Was zachęcam, poszukać mniejszego mianownika. Im mniejsze mamy liczby, tym będą działania na, na prostszych przykładach. Jeżeli ktoś będzie szukał zawsze przez to mnożenie, to mogą się pojawić naprawdę duże liczby. Mogłabym zrobić dwa razy cztery, ale ja wiem, że dwa mogę rozszerzyć do czwórki. Wystarczy, że zrobię dwa razy dwa. Pamiętamy, że gdy rozszerzamy, to i mianownik, i licznik, a tego ułamka w ogóle nie muszę rozszerzać. No i zobaczcie, gdy rozszerzam pierwszy ułamek, mam dwie czwarte, dodać trzy czwarte. No i tutaj już jest znane nam dodawanie ułamków o równych mianownikach. Dodaję sobie liczniki, mianownik bez zmian. I gdy otrzymam ułamek niewłaściwy, a taki właśnie tutaj mam, to muszę zamienić go na liczbę mieszaną. W piątce jest jedna czwóreczka, więc mamy jedną całą i została nam jedna czwarta. Kolejny przykład. Jedna trzecia dodać siedem dziewiątych. To jest właśnie bardzo podobny przykład do tego, który jest wcześniej. Mogłabym sobie zrobić trzy razy dziewięć, ale wtedy bym miała dwadzieścia siedem w mianowniku, a wystarczy w tym przypadku tylko rozszerzyć ten pierwszy przez trzy i otrzymam tutaj dziewięć. Zatem mam trzy dziewiąte, dodać siedem dziewiątych, bo tego ułamka nie zmieniłam. Dodaję liczniki dziesięć dziewiątych, bo mianownik zostaje bez zmian. Nie dodaję mianowników. I zamieniam na liczbę mieszaną. Jedna cała i jedna dziewiąta. No i tak po prawdzie wcale nie jest takie skomplikowane.
Kolejny przykład tutaj, pięć szóstych, jedna cała jedna czwarta. Zobaczcie, tutaj pojawiła się już liczba mieszana i ułamek. Zasada jest taka sama, muszę mieć wspólny mianownik. No to zastanawiam się, jaki ten wspólny mianownik może być. Hmm, mogłabym zrobić sześć razy cztery, ale równie dobrze mogę sobie poszukać mniejszego, ponieważ sześć i cztery dzielą dwunastkę. Zatem rozszerzę sobie do dwunastki razy dwa i do dwunastki tutaj razy trzy. Zobaczcie, co otrzymam. pięć razy dwa to jest dziesięć dwunastych. Jedna cała zostaje, a tutaj będę miała trzy dwunaste. No i bez problemu mogę sobie dodać jedna cała i trzynaście dwunastych. Ale tutaj jest jeszcze całość, ponieważ mam ułamek niewłaściwy. Wyciągamy całości, tu jest jedna i tutaj druga, razem dwie. I zostaje mi jedna dwunasta. Pamiętajcie o tym, że jeżeli będziemy liczyć i otrzymamy jakiś ułamek, który da się skrócić, to skracamy. Jeśli otrzymamy ułamek niewłaściwy, to zamieniamy na liczbę mieszaną. Zawsze do najprostszej postaci. To przykład B teraz. Jedna cała i trzy piąte. Dodajemy dwie całe i cztery piętnaste. Tak jak to było wcześniej, nie muszę obu ułamków rozszerzać, tak kiepsko widać. Mogę tylko rozszerzyć jeden, a mianowicie ten po lewej stronie, bo razy trzy, gdy zrobię, otrzymam piętnaście w mianowniku. Zobaczcie. Jedna cała zostaje, w mianowniku mam piętnaście, trzy razy trzy, dziewięć. I dodaję dwie i cztery piętnaste. Najpierw dodaję sobie całości, więc mam trzy całe, a potem liczniki dziewięć i cztery to trzynaście piętnastych. I nic z tym się już nie da zrobić, bo już mamy, tak? W poprzednim przykładzie trzeba było zamieniać, tutaj nie mam ułamka niewłaściwego. dwa i jedna czwarta, ojej, nic nie widać. dwa i jedna czwarta, dodać jeden i dwie trzecie. Tu mam takie dwa ułamki, liczby mieszane w sumie, które oba, obie będę musiała rozszerzyć. cztery i trzy, wspólnym mianownikiem będzie dwunastka, czyli tutaj muszę zrobić razy trzy, a tutaj rozszerzam razy cztery. I co otrzymam? Dwie całe zostają, trzy dwunaste, jedna cała zostaje i osiem dwunastych. Dodaję całości i liczniki jedenaście dwunastych. Kolejny przykład.
I znów muszę się zastanowić nad wspólnym mianownikiem. sześć razy dziewięć też może być wspólnym mianownikiem, ale to będzie już bardzo duża liczba. E, tutaj nam się przydają podzielności, czyli muszę się zastanowić, jaka liczba da się podzielić jednocześnie przez sześć i przez dziewięć. I to jest osiemnaście. Dlatego rozszerzę sobie te ułameczki. Tutaj przez dwa, a tu przez trzy. I co otrzymam? Jedna cała zostaje. pięć razy trzy to piętnaście, sześć razy trzy osiemnaście. Dodać czternaście osiemnastych. Bo na razie w pierwszym zadaniu mamy tylko dodawanie. No to dodajemy. Na razie jedna cała. Liczniki to jest dwadzieścia dziewięć osiemnastych. Pamiętajcie, mianownik bez zmian, po rozszerzeniu bez zmian. Mam znów ułamek niewłaściwy. W dwadzieścia dziewięć jest jedna osiemnastka, czyli łącznie będę miała dwie całe. Oraz jedenaście osiemnastych. I to był podpunkt B. Przechodzimy do podpunktu C. Zobaczcie, co się dzieje w podpunkcie C. siedem dziesiątych, dodać cztery piąte, dodać jedna druga. Jak będziecie pisać, zostawiajcie sobie troszeczkę miejsca, żeby było miejsce na zapisanie rozszerzenia. Kto umie, może robić sobie to w głowie, ale warto zapisać, żeby się nie pomylić. Zobaczcie, teraz mam dodawanie trzech liczb, trzech ułamków. No i teraz muszę się zastanowić nad wspólnym mianownikiem dla trzech. No to tutaj będzie najwygodniej chyba dziesiątka. Rozszerzam sobie przez dwa, tutaj przez pięć, a pierwszego nie muszę rozszerzać. Co otrzymam? siedem dziesiątych, osiem dziesiątych i pięć dziesiątych. Zobaczcie. Mam dziesięć w mianowniku i dodaję liczniki. siedem dodać osiem, piętnaście i pięć, dwadzieścia, a dwadzieścia dziesiątych to dwie całe. Zobaczcie. Całkiem nieźle nam to idzie, myślę. Jeśli ktoś nie miał problemów z poprzednimi zadaniami, czyli rozszerzanie, skracanie, zamiana, to nie będzie miał problemu teraz. Ale jeżeli komuś się jednak coś tam jeszcze zapomniało, to warto do tego wrócić i sobie przypomnieć. Patrzymy tutaj, co mamy. Mam cztery, siedem i dwa w mianowniku. No i muszę znaleźć sobie jakąś liczbę.
siedem i dwa, no to wspólny mianownik byłoby czternaście, no ale niestety nie dzieli się czternaście przez cztery, więc muszę coś innego wykombinować. cztery razy siedem to jest dwadzieścia osiem i dzieli się przez dwa. To rozszerzamy do liczby dwadzieścia osiem wszystkie przypadki. Czyli tutaj będzie razy siedem, tu będzie razy cztery, a tutaj razy czternaście aż. No to co otrzymamy? trzy razy siedem, dwadzieścia jeden dwudziestych ósmych, dwadzieścia dwudziestych ósmych i jedna cała czternaście dwudziestych ósmych. Dodajemy najpierw całości, a teraz liczniki. dwadzieścia jeden dodać dwadzieścia to czterdzieści jeden, dodać czternaście, pięćdziesiąt pięć. I tutaj jest jeszcze całość ukryta. Jedna cała, czyli będą w sumie dwie i dwadzieścia siedem dwudziestych ósmych. Trzy czwarte, pięć siódmych. Napisałam to samo. Siedem ósmych, dodać jedna druga, dodać dwie czwarte. Znów należy się zastanowić nad wspólnym mianownikiem. Dla wszystkich tych liczb naj, najmniejszym wspólnym będzie ósemka, więc pierwszy zostawiam, a te rozszerzam. Tu przez cztery, a ten przez dwa. I co otrzymam? siedem ósmych bez zmian, cztery ósme i cztery ósme. I dodajemy mianownik bez zmiany i dodajemy siedem dodać cztery, jedenaście dodać cztery, piętnaście. Jest to ułamek niewłaściwy, więc całości. Yy, Całość będzie jedna i siedem ósmych. No to mamy podpunkt C, podpunkt D teraz. dwa jedna szósta, siedem dziesiątych i jeden i dwie piąte. Hmm. Co my tutaj zrobimy? sześć, dziesięć i pięć. sześć i dziesięć, no to mogłoby być sześćdziesiąt, ale jest mniejszy trzydzieści. To sprawdźmy, czy dla piątki trzydziestka też jest dobra. Jest, więc będzie wspólnym mianownikiem trzydzieści. Rozszerzamy przez pięć. Ten rozszerzymy przez trzy.
a ostatni przez sześć. No i otrzymamy takie rzeczy. dwa i pięć trzydziestych dodać dwadzieścia jeden trzydziestych i jedna cała dwanaście trzydziestych. Rozpoczniemy od dodania całości, czyli mam trzy całe, trzydzieści w mianowniku, pięć i dwadzieścia jeden to jest dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem. I teraz najpierw całości, więc tutaj jest jeszcze jedna całość ukryta plus, plus te trzy to cztery. I zostaje nam osiem. I musimy skrócić. Zobaczcie, mam osiem trzydziestych i to mogę skrócić przez dwa. Otrzymam cztery całe i cztery piętnaste. Zawsze doprowadzamy do najprostszej postaci. Kolejny przykład. jeden i siedem ósmych, jedna trzecia, dwa i pięć szóstych. Znów muszę poszukać wspólnego mianownika. Tutaj będzie najlepszy dwadzieścia cztery. Przez cztery, przez osiem i trzy. Co otrzymam? Jedną całą dwadzieścia jeden dwudziestych czwartych, osiem dwudziestych czwartych, dwie całe i dwadzieścia dwudziestych czwartych. Dodaję całości, mam trzy całe i dwadzieścia jeden dodać osiem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dziewięć dwudziestych czwartych. Tutaj są dwie całe, razem z tymi trzema to jest pięć i jedna dwudziesta czwarta. I jeszcze jeden przykład tutaj mamy. dwa i siedem dwunastych, jeden i jedna piętnasta i jedna druga. Oj, tu będą duże liczby. Zobaczcie, mamy piętnaście i dwanaście. Wspólny mianownik, oj, oj, oj. I jeszcze dwójka. Można wymnożyć piętnaście i dwanaście, ale należy szukać mniejszego. Jak to zrobić? Jeśli jest problem, to najlepiej sobie wypisać wielokrotności. Mam nadzieję, że pamiętacie, co to są wielokrotności. Zobaczcie, każda liczba, która dzieli się przez dwanaście, będzie parzysta, więc dwójeczka będzie ok zawsze, więc wystarczy znaleźć wspólny mianownik dla dwanaście i piętnaście. Jak to zrobić? Wypisać sobie wielokrotności i pokazuję Wam, jak to robimy.
dwanaście. Dodaję do tego dwanaście, to jest dwadzieścia cztery. I kolejne dwanaście, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa i tak dalej. Dodaję sobie cały czas dwunastki. Teraz obok będę dodawała sobie piętnastki. piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt i tak dalej. I zobaczcie, jak wypisuję. Obok jednej kolumny i drugiej, gdy znajdę tę samą liczbę, znalazłam już, jest to liczba sześćdziesiąt, to mam wspólny mianownik. Tak, nie zawsze od razu to widać, nie zawsze wszystko się zauważy. Warto sobie to czasem wypisać, szczególnie gdy mamy takie duże liczby, jak dwanaście i piętnaście. Zatem, moi drodzy, rozszerzamy do sześćdziesiątki. dwanaście trzeba pomnożyć przez pięć, żeby było sześćdziesiąt, a piętnaście trzeba pomnożyć przez cztery. Jedną drugą z kolei przez trzydzieści. I liczymy. Dwie całe, sześćdziesiąt w mianowniku. siedem razy pięć, trzydzieści pięć. Dodać jedna cała, sześćdziesiątka i czwórka w liczniku oraz trzydzieści sześćdziesiątych. No i bez problemu już sobie teraz policzymy. Całości to są trzy, sześćdziesiąt, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć. Zabieram jedną całą i mamy cztery, dziewięć sześćdziesiątych. Należy skrócić przez trzy. Otrzymam cztery, dwadzieścia w mianowniku i trzy w liczniku. Zobaczcie, to nie było takie straszne. Zapamiętajcie sobie tą metodę. Warto wypisać sobie te wielokrotności. Można sobie inaczej ich szukać. No czasem w matematyce trzeba po prostu pokombinować. Mamy dodawanie, no to teraz odejmowanie. Odejmujemy. Rozpocznę od zrobienia po jednym przykładzie z każdego podpunktu, a potem będę robiła te trudniejsze, bo sporo jest tych przykładów, jak widzicie. Jedna druga, odjąć jedna czwarta. Zasada ta sama, wspólny mianownik. Dla dwójki i czwórki już mieliśmy takie przykłady. Warto rozszerzyć tylko ten. I mamy dwie czwarte, odjąć jedna czwarta. Licznik odejmuje mianownik bez zmian. Pozostałe przykłady są naprawdę spoko, więc drugiego A zrobicie sobie pozostałe dwa przykłady. Z podpunktu B.
trzy i pięć dziewiątych odjąć jedna szósta. Znów wspólny mianownik. Dla szóstki i dziewiątki będzie to osiemnaście. Rozszerzam tutaj przez dwa, a tu przez trzy. No co ja piszę? Liczymy trzy, osiemnaście w mianowniku dyszka, odjąć trzy osiemnaste. Nie mam całości, więc tych całości nie mam, w drugim ułamku nie mam całości, więc nie odejmuję, więc zostaje mi trzy. dziesięć odjąć trzy to jest siedem osiemnastych i mam wynik. Y, jeszcze jeden przykład sobie zrobię. Może ten. dwa i jedna dziewiąta, jeden i pięć szóstych. Również wspólnym mianownikiem będzie osiemnaście razy dwa razy trzy. I co otrzymam? Dwie osiemnaste, jedna cała i piętnaście osiemnastych. Zobaczcie. Tu się pojawia problem, ponieważ mogę odjąć sobie całości, ale już liczników nie odejmę. I teraz metody są różne na odejmowanie. Ja teraz zamienię sobie na ułamek niewłaściwy. Ułamek niewłaściwy mnożę z mianownikiem i dodaję do licznika. Czyli dwa razy osiemnaście to jest trzydzieści sześć, dodać dwa, trzydzieści osiem osiemnastych i odejmuję to samo. jeden razy osiemnaście to jest osiemnaście, dodać piętnaście, trzydzieści trzy osiemnaste. I teraz mogę odjąć sobie liczniki. I to jest pięć um, osiemnastych. Gdyby dało się skrócić, to należy skrócić. W tym wypadku się nie da. Dobra. Kolejne przykłady. Już teraz zadania C i D, gdzie mamy już więcej ułamków. Trzeba pomyśleć nad wspólnym mianownikiem. siedem ósmych, jedna czwarta, jedna druga. No oczywiście tutaj wspólnym mianownikiem będzie ósemka. Rozszerzam przez dwa i przez cztery. W poprzednich zadaniach już były takie przykłady, więc nie powinno być problemu. siedem ósmych odjąć dwie ósme, odjąć cztery ósme. Mianownik ten sam, odejmuję siedem, odjąć dwa, pięć, odjąć cztery, jeden. I przykład może ostatni.
sześć, osiem i cztery, dwadzieścia cztery. Zatem mnożę razy sześć, razy trzy, razy cztery. I liczymy. Dwie całe zostają, dwadzieścia dwudziestych czwartych, odjąć dwadzieścia jeden dwudziestych czwartych, odjąć jeden i sześć dwudziestych czwartych. I moi drodzy, kolejność wykonywania działań mówi, że odejmuję sobie po kolei, więc najlepiej w ten sposób, żeby się nie zgubić. Nie mogę odjąć tutaj dwudziestu jeden, więc zamieniam na niewłaściwy i zrobię to od razu z dwoma tymi liczbami. dwadzieścia cztery razy dwa to jest czterdzieści osiem i dwadzieścia sześćdziesiąt osiem dwudziestych czwartych. Odjąć dwadzieścia jeden dwudziestych czwartych i odjąć trzydzieści dwudziestych czwartych. sześćdziesiąt osiem odjąć dwadzieścia jeden to jest czterdzieści siedem i odjąć trzydzieści to jest siedemnaście. Nie da się skrócić, nie da się nic zamienić. To jest ostateczny wynik. I moi drodzy, z podpunktu D przykład dziesięć. Uwaga, mam tutaj liczbę dziesięć. Jest to liczba całkowita. E, ważne jest, żebyście zapamiętali, jak zamieniamy liczby całkowite na ułamki niewłaściwe. No chociażby w ten sposób, że zabieram jedną całą, czyli mam dziewięć całych i ta jedna cała może być zamieniona na ułamek niewłaściwy, na przykład pięć piątych. Zauważcie, że to daje nam cały czas dziesięć, tylko jest inaczej zapisane. I zobaczcie, mam teraz dziewięć i pięć piątych, odjąć trzy i jedna czwarta, odjąć jeden i trzy piąte. I teraz szukam sobie wspólnego mianownika. Mogłam, o, mogłabym to zamienić od razu na ułamek niewłaściwy, ale tak mi jest na razie prościej. Dobra, no to co robimy w takim razie? Dla piątki i czwórki wspólnym mianownikiem jest liczba dwadzieścia, więc rozszerzam przez cztery. Tutaj przez pięć i tu znowu przez cztery. I co otrzymam? dziewięć całych i dwadzieścia dwudziestych. Odjąć trzy całe i pięć dwudziestych, odjąć jedną całą i dwanaście dwudziestych. Zobaczcie. Mogę odejmować po kolei, a mogę sobie odjąć po prostu najpierw całości. Od dziewięciu odejmuję trzy, to jest sześć, odejmuję jeden, to jest pięć. Teraz muszę popatrzeć, czy mogę odjąć te liczniki. I tak się składa, że mogę. Od dwudziestu odejmuję pięć, to piętnaście, odejmuję dwanaście, to trzy. Koniec. I jeszcze jeden przykład. I zrobię go troszkę inaczej.
Zobaczcie. Tutaj mam dwójkę i piątkę. Mogę je rozszerzyć do dziesiątki, czyli tutaj razy pięć, a tutaj razy dwa. I teraz muszę tą liczbę całkowitą, siedem całych, zamienić na ułamek. Tu będę miała dziesięć w mianowniku. I tutaj też chcę mieć dziesięć w mianowniku. I teraz uwaga, jaka liczba niewłaściwa to będzie siedem całych. Inaczej, jaką liczbę podzielę przez dziesięć i dostanę siedem całych? siedemdziesiąt. Zawsze te całości mnożę przez mianownik i otrzymuję. I tutaj będę miała dwa i pięć dziesiątych, jeden i osiem dziesiątych. Żeby dało się to policzyć, zamieniam na ułamki niewłaściwe. No bo już tutaj mam ułamek niewłaściwy, więc tutaj też zrobię. dwa razy dziesięć to dwadzieścia i pięć dwadzieścia pięć. I jeden razy dziesięć to dziesięć, dodać osiem, osiemnaście. I odejmuję. siedemdziesiąt odjąć dwadzieścia pięć to jest czterdzieści pięć. I od czterdziestu pięciu muszę jeszcze odjąć osiemnaście. Oczywiście, jeśli ktoś potrzebuje, robię sobie słupek. Od czterdziestu pięciu odejmuję osiemnaście, to jest trzydzieści pięć. Odjąć osiem, dwadzieścia siedem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. I teraz zamieniamy na liczbę mieszaną dwie całe i siedem dziesiątych. Moi drodzy, sporo było tego liczenia dzisiaj, ale to jest w ramach przypomnienia. Bardzo proszę, yy, jeśli ktoś ma problemy z rozszerzeniem, to musi yy, powtórzyć sobie poprzedni temat. Dziękuję.